Siemanko, siemanko kochani, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj pytanie, czy szukam dziewczyny? Jeśli tak, to jakiej? Odpowiedź brzmi, nie szukam. A jeśli bym szukał, to na pewno nie materialistek, nie takich, które patrzą na wygląd, nie takie, które powiedzmy patrzą na to, czy masz samochód, a jeśli tak, to jaki samochód. Tak wiecie, żeby nie było obciachu. No i to dla mnie jest totalnie smutne, że dzisiaj takie kobiety są, że patrzą właśnie na materialne rzeczy, na wygląd. Ale najsmutniejsze jest to, że dzisiaj dziewczyny zatracają to, co jest wewnętrzne, to, co jest tutaj, to, co tutaj siedzi, czyli ta prawdziwa wartość, ta prawdziwa miłość. Bo wiesz co? Rzeczy materialne nas nie, o nas nic nie mówią. Musimy to zrozumieć, że rzeczy materialne, które posiadamy, nic o nas nie mówią, nie piszą o nas książki, nie są czymś, co mówi, jacy jesteśmy, czy z nami warto być, czy nie, czy z nami warto się przyjaźnić, czy nie. Nie. O nas zawsze mówi charakter, a nie jakaś rzecz materialna. Kobieta, która sobie pomyśli, o ten facet nie ma samochodu, o ten facet no nie żyje na bogato, no nie? No to już od razu po prostu sobie pójdzie. Dlaczego? Dlatego, że właśnie uważa, że materializm o nas coś mówi. No nie, nie mówi o nas. O nas mówi nasze serce, nasz charakter, to jacy jesteśmy, to czy potrafimy prawdziwie kochać, czy mamy prawdziwe wartości. I to się właśnie liczy. I taką kobietę chciałbym spotkać, z taką kobietą chciałbym być. Taką, która nie patrzy na materializm, ta, dla której wygląd nie ma znaczenia. Ta, dla której, wiecie, liczy się prawdziwa miłość, prawdziwa wartość, prawdziwa rodzina. I to jest to. I to jest właśnie prawdziwe piękno życia, prawdziwe piękno, które wychodzi z naszego wnętrza. I to jest najważniejsze, najpiękniejsze. Ale nigdy, nigdy nie jest najpiękniejsza miłość, która ma fundament materializmu. Dziękuję.